Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination. Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains. Venture down to the darkest caves. Build anything you want. Day or night, rain or shine. Because this is the most significant sandbox you'll ever set foot in.
Cześć, z tej strony SkillHunter07, to jest Minecraft i to jest moja nowa seria. Mam parę modów powgrywanych, ale wam ich na razie nie będę pokazywał. Okej. Tutaj mam spawna. I tak sobie myślę, że będziemy szli w tamtą stronę. Albo tam, bo tam są drzewa, to też są drzewa. Dobra, pościnajmy najpierw trochę tych drzew. Mam wgranego moda o nazwie Timber Mod, to drzewa się będzie szybko zbierało. Cięcie. Dobra, Timber Mod jest już wgrany. Zobaczymy na jednym drzewie, czy to działa. Sobie zrobię siekierkę jakąś. O, nie starczy. Dobra, zobaczmy, czy działa. To chyba nie działa. Jak się tego nie robi siekierą. Ale to się zaraz okaże. Okej. Sprawdźmy. Tak, działa. Okej. Dobra, pościnajmy trochę tych drzew. Czekajcie, jak gram na potworkach. Tak. Zmienimy normalny. Bo obawiam się, że na hardzie to zginę już parę razy na starcie. Chyba nagrywam bez Optifine'a chyba.
O. 3 jabłka już mamy. To dobrze, bo przynajmniej coś do jedzenia jest. Będziemy się w tamtą stronę jak coś, tylko tutaj te drzewa pościnam. Żebym trochę ich miał. Cześć, owca. Ile się tego sypie tutaj. Chyba sobie zrobię mieczyk. Chodź tu, krówko. Okej. I od razu też kilofie. Trochę patyków zrobię. 2 kilofy na razie zrobię. Bo więcej nie potrzebuję. Dobra, jak to się przerobi, to będzie chyba dużo tego drewna. C. Mamy już drewno domek. W tamtą stronę. Jeżeli ktoś chce, to sobie seeda może wziąć. Albo nie. Mam za duże lagi, to teraz nie zobaczycie tego. O, tam jest kanion.
Albo mi się wydaje, albo tam jest kanion. Albo taka dziura w ziemi. Ale prędzej kanion. Czekajcie, już prawie jesteśmy, ale mnie zlagowało. To mamy kanion. Dobra, jestem po krótkim cięciu i tutaj mamy ten kanion. Czekaj, tutaj jest jakieś inne wejście niż tylko tam. Bo jak pójdę tamtędy, to prawdopodobnie zginę. O, tam jest woda. O. Trochę kobla wykopię i zrobię sobie kamienne kilofy, żeby żelazo wykopać. O, tak na wszelki wypadek zrobię sobie też mieczyk. O, węgiel. Węgiel się przyda. Craftingu nie wziąłem. Dobra, zrobię nowego. Co tam? Okej. Mamy crafting. Dwa kamienne. Jeden kamienny mieczyk. Okej. Teraz tak, co mogę wyrzucić, co mi się nie przyda? Dobrze, to tutaj. Nie przyda mi się to, nie przyda mi się to, nie przyda mi się to. To też mi się już nie przyda, to też nie. Sobie zostaje tylko jeden ten drewniany. Ok, teraz tego kobla, nie kobla, tylko węgla wykopać, coś mi tutaj chodzi. Czekajcie chwilkę. Okej, to trochę musiałem pozmieniać. Już można grać. Trochę tutaj tego węgla będzie. I chyba noc się robi. Będzie strasznie. Pogram na normalu. Wezmę gdzieś sobie tutaj pod rękę mieczyk.
Tak na wszelki wypadek. I już zrobię parę pochodni. Dobra. O. Mało trochę. Tego węgla tu jest więcej, to się zaraz zrobi. I mam też modę, że który dodaje takie tak górnika, drwala i tak dalej, to jak już się osiedlimy, to go użyję. To też będzie gravel. Nie, tutaj nie. A tu? Jest? Jest. O, żelazo tam jest. Dobra, teraz zrobię krótkie cięcie i poczekam, aż będzie dzień. Coś ścięło. Dobra, już. O. Na razie jestem na peaceful, bo tutaj to budował też tej góry tutaj nie będzie. Wejście wygląda na razie tak. Później dopracuję ten węgiel, tam wykopię. I tak dalej. O, trzy pary drzwi tam będzie. Tak, ja teraz będę to tutaj całe kopał. Sobie już mniej więcej wyznaczę długość, jaka ma być. Jeszcze gravel, super. Dobra, to trochę tego gravel tutaj będzie. Oj, kilo nie skończył. Dobra. Na razie kończę ten odcinek. Następny będzie, jak już tutaj skończę ten dom, więc cześć.